Minister spraw wewnętrznych i prokurator generalny widziani przed chwilą na specjalnym spotkaniu w palącej sprawie. Mówią o narastających przejawach rasizmu w Polsce i ostatnich absurdalnych orzeczeniach prokuratur. Tej w Białymstoku, która uznała swastykę za hinduski symbol szczęścia, i tej kieleckiej, która orzekła, że określenie, tu cytat, żydowskie ścierwo jest ironią i satyrą. Czy jest sposób na rasizm i głupotę? Dariusz Bohatkiewicz.
Inny kolor skóry, inna religia czy odmienne preferencje seksualne. To w Polsce w zupełności wystarczy, by zostać zaatakowanym. Niejednokrotnie przekonał się o tym Wietnamczyk Ngom Van Tuong.
Niemiłe gesty, niemiłe słowa są dosyć częste.
Kilka dni temu w Białymstoku 23-latek uderzył w twarz 7-letniego Czeczena oraz groził jego matce. Kilka tygodni wcześniej także w tym mieście podpalono mieszkanie obcokrajowców. W całym kraju malowanie swastyk na ścianach i takie napisy zdarzają się często.
Akty agresji zarówno werbalnej, jak i fizycznej. To są między innymi podpalenia mieszkań, to są napaści na wszelkie mniejszości, to są nawet zabójstwa.
I tu dochodzi do kolejnych absurdów. Prokuratura rejonowa Białystok Północ nie wszczęła dochodzenia w sprawie namalowania swastyki na budynku. Według śledczego swastyka to nie tylko symbol faszyzmu, ale też powszechny w Azji symbol szczęścia. W Kielcach umorzono śledztwo w sprawie obraźliwych wpisów w internecie, gdzie o przedsiębiorcy napisano żydowskie ścierwo, a o jego firmie typowi rasowi Żydzi. Kontrowersyjne działania śledczych w sprawie rasizmu i antysemityzmu to temat spotkania szefa MSW z prokuratorem generalnym.
Zwalczaniu środowisk ekstremistycznych, które w tym zakresie postrzegamy wspólnie jako środowiska zagrażające ładowi i porządkowi publicznemu.
Niezbędnym jest ze strony prokuratury wskazanie prokuratorów na zasadzie pewnej specjalizacji, które będą się w każdym okręgu prokuratury okręgowej w kraju zajmować prowadzeniem tego rodzaju spraw.
Ostatnie decyzje śledczych zaniepokoiły też szefa Związku Wyznaniowych Gmin Żydowskich. W tej sprawie Piotr Kadlcik wysłał list do prokuratora generalnego.
Znaczna część tych aktów dzieje się dlatego, że każdy, kto to robi, ma świadomość, że szansa na to, że coś mu się z tego powodu stanie, jest bardzo nikła.
Co ciekawe, część śledczych w ogóle nie widzi błędów swoich kolegów, a krytyczne komentarze nazywa mieszaniem się mediów w niezawisłość prokuratur. Antysemickie napisy, malowane swastyki, które obok sierpa i młota są symbolem najbardziej totalitarnych systemów, nikogo już nie dziwią, ale wszyscy je potępiają. Także partie skrajnej prawicy.
Symbol swastyki po II wojnie światowej jest jednoznacznie kojarzony i nie powinien być ani prezentowany publicznie, ani wymalowany na murach.
Skąd więc coraz większa popularność skrajności?
Od 20 lat państwo porzuciło młodzież.
Szkoła zaprzestała działalności pedagogicznej, zajmuje się tylko dydaktyką, boi się wychowywać.
Po kompromitacji lokalnych śledczych w Białymstoku i Kielcach coś się jednak zmienia. Na Podlasiu stanowisko może stracić szef prokuratury rejonowej. W Kielcach wszczęto dochodzenie o rasistowskich wpisach w internecie. Dariusz Bohatkiewicz, Panorama.